Teraz prosimy o parę słów pana Zbigniewa Stonogę.
Dobry wieczór Państwu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w Radzyminie razem z panem profesorem Januszem Janem i wnukiem, gdy witałem Ojca Świętego, on mi powiedział na ucho takie słowa: ty pamiętaj, powietrze na zakrętach. Polska dzisiaj jest na takim zakręcie, na ogromnym zakręcie, na zakręcie, który usiłujemy przejść, bezpiecznie przebyć swoją nadzieją. A tym powietrzem, tym powietrzem jesteście wy, ludzie młodzi, świadomi, ludzie, którzy chcą żyć w wolnej, dobrej Polsce. Polsce, która kocha swego obywatela, Polsce, która go szanuje, Polsce, która się o niego troszczy. Chciałem z tego miejsca dzisiejszego wieczoru zaapelować do wszystkich moich zwolenników w miejscach, w których nie udało mi się zarejestrować list, bo nie pozwoliło na to czerwona postkomunistyczna zaraza. Apeluję do wszystkich moich zwolenników, przede wszystkim przebywających poza granicami Polski, o to, żeby poparli w najbliższych wyborach i oddali swój głos na partię KORWiN. Apeluję, apeluję do ludzi, którzy mieszkają w Polsce i mieszkają w tych okręgach, których też nie zarejestrowałem, szczególnie w Poznaniu, na Śląsku. Zagłosujcie na partię KORWiN, bo to przecież ta sama polska krew, która płynie w żyłach Stonogi i jego zwolenników. Panie Januszu, ale jak zawrze, zawrze pan koalicję z PiS-em, to pan wszystkie głosy powyrywa.
My nie planujemy ani polityki. Będziemy popierali tylko ludzi, którzy realizują kawał naszego programu, pilnowali ich, żeby nie zrobili jakiś nieodwracalny głupot.
Już kończąc, żeby... Kończąc, chciałem wam jeszcze powiedzieć o waszym liderze. Znałem różnych polityków w swoim życiu, ale żaden z nich nie miał w sobie dostatecznej ilości człowieczeństwa. Wasz lider dzwoni do mnie w każdym moim niepowodzeniu życiowym, dzwoni do mnie w każdym moim powodzeniu. Długo zwlekaliśmy z tym, żeby dziś tutaj to oficjalne poparcie w tych miejscach, gdzie nie udało mi się zarejestrować komitetu list, żeby to poparcie udzielić. No ale postanowiliśmy, że to będzie dopiero dzisiaj, bo przecież gdybyśmy to zrobili wczoraj, to byśmy dzisiaj rano zamknęli. Powodzenia, kochani! Wolność, własność, wiary.
To jeszcze, proszę Państwa, nasz specjalny kandydat, który dzisiaj wyszedł jak as z rękawa. Zapraszamy.
Witam Państwa, a ja nazywam się Zbigniew Stonoga i nie kandyduję, ale prześladuję złodziei z Wiejskiej.